Słuchajcie tego, wszystkie narody. Nakłońcie uszu wszyscy, co świat zamieszkujecie. Wy niscy pochodzeniem, tak samo jak możni, bogaty na równi z ubogim. Moje usta wypowiedzą słowa mądrości, a rozważanie mego serca słowa roztropności. Nakłonię mego ucha ku przypowieści, przy dźwięku liry wyjaśnię mą zagadkę. Dlaczego miałbym się trwożyć w dniach niedoli, gdy otacza mnie złość podstępnych, którzy ufają swoim dostatkom i chełpią się z ogromu swych bogactw? Nikt bowiem siebie samego nie może wykupić, ani nie uiści Bogu ceny swego wykupu. Jego życie jest zbyt kosztowne i nie zdarzy się to nigdy, by móc żyć na wieki i nie doznać zagłady. Każdy bowiem widzi, mędrcy umierają, jednakowo ginie głupi i prostak, zostawiając obcym swoje bogactwa. Groby są ich domami na wieki, ich mieszkaniem przez wszystkie pokolenia. Choć imionami swymi nazywali ziemię, bo człowiek nie będzie trwał w dostatku. Przyrównany jest do bydląt, które giną. Taka jest droga tych, co ufność pokładają w sobie, i taka przyszłość miłośników własnej mowy. Do Szeolu są gnani jak owce, pasie ich śmierć, zejdą prosto do grobu. Serca prawych zapanują nad nimi. Rano zniknie ich postać, Szeol ich mieszkanie. Lecz Bóg wyzwoli moją duszę z mocy Szeolu, bo mnie zabierze. Nie obawiaj się, jeśli ktoś się wzbogaci, jeżeli wzrośnie zamożność jego domu. Bo kiedy umrze, nic z sobą nie weźmie, a jego zamożność nie pójdzie za nim. I chociaż w życiu sobie pochlebia, będą cię sławić, że się dobrze urządził, musi iść do pokolenia swych przodków, do tych, co na wieki nie zobaczą światła. Człowiek, co w dostatku żyje, ale się nie zastanawia, przyrównany jest do bydląt, które giną. Psalm 49.